Lat. Pan Wincenty ma siedemdziesiąt lat i do tej pory leczył się tylko na nadciśnienie. Zgłosił się do lekarza rodzinnego z powodu obrzęków nóg. Dodatkowo zauważył, że ciśnienie tętnicze, które do tej pory utrzymywało się w normie dzięki amlodypinie, jest jakby wyższe ostatnimi czasy. Dodatkowo zaniepokoił go fakt, że jego mocz jest czerwony i pieni się. Jak poprowadzić diagnostykę tego pacjenta? Na temat obrzęków nóg nagrałem osobny filmik, do którego obejrzenia Cię serdecznie zapraszam. U pana Wincenta pieniący się mocz, który jest dodatkowo czerwony, i podwyższone ciśnienie tętnicze kierują nasze podejrzenia w stronę nerek. I to tam skupimy naszą diagnostykę. Jakie badania możemy wykonać? Podstawa to badanie ogólne moczu i kreatynina, ale przydadzą się też bardziej ogólne badania, takie jak morfologia czy jony. Na dobry początek powinno wystarczyć. Jakie są wyniki badań? Badanie ogólne moczu wykazało białkomocz i krwinkomocz, we krwi natomiast wzrósł ostatniego badania rutynowego poziom kreatyniny. Jaki zespół podejrzewamy? Nerczycowy czy nefrytyczny? Zespół nerczycowy charakteryzuje się uszkodzeniem podocytów, które odpowiedzialne są za utrzymanie białka wewnątrz naczynia kłębuszka i utrata białka z moczem ma przeróżne implikacje. Po pierwsze i najważniejsze, w moczu znajdziemy białko. I taka książkowa definicja zespołu nerczycowego to utrata dobowa białka powyżej trzech i pół grama. Na skutek utraty białka spada też ciśnienie onkotyczne osocza i woda nie jest w stanie utrzymać się w naczyniach i ucieka na zewnątrz, prowadząc do obrzęków. Niedobór białka zaburza też metabolizm wątrobowy lipoprotein i prowadzi do hipercholesterolemii i hipertriglicerydemii. To jednak nie koniec.
Białka, które przeciwdziałają krzepnięciu, uciekają przez nerki chętniej niż te, które temu krzepnięciu sprzyjają.
Czemu? Bo ja wiem, może są mniejsze. W każdym razie efektem jest nadkrzepliwość. Podsumowując, zespół nerczycowy charakteryzuje się znacznym białkomoczem, hipoproteinemią, hiperlipidemią, zaburzeniami krzepnięcia i obrzękami. Pan Vincent ma co prawda białkomocz i obrzęki, ale do tego krwinki w moczu i nadciśnienie tętnicze. Może jednak rozważymy rozpoznanie zespołu nefrytycznego. W zespole nefrytycznym również spotkamy białkomocz i obrzęki, ale patomechanizmy są prawdopodobnie nieco inne. I mówię prawdopodobnie, ponieważ pewne zjawiska możemy zaobserwować i ponazywać, natomiast patomechanizmy, które za nimi stoją, to tylko teorie, które są lepiej lub gorzej sprawdzone i przez to mniej lub bardziej prawdziwe. Postaram się jednak opisać najbardziej prawdopodobną teorię. U podłoża zespołu nefrytycznego leży uszkodzenie całej bariery filtracyjnej. Dlatego oprócz białka Do moczu dostają się też białe i czerwone krwinki. Zwykle jednak utrata białka jest nie tak pokaźna jak w zespole nerczycowym i to nie utrata białka leży w centrum patomechanizmu zespołu nefrytycznego. Co jest w takim razie przyczyną obrzęków? Uszkodzenie kłębuszka pogarsza jego podstawową funkcję, czyli wydalanie wody i produktów przemiany materii. I to właśnie spadek filtracji ich kłębuszkowej prowadzi do retencji płynów, hipertensji i obrzęków, a także wzrostu kreatyniny. Podsumowując, zespół nefrytyczny charakteryzuje się białkomoczem i obrzękami, ale także leukocyturią, erytrocyturią, nadciśnieniem tętniczym i podwyższonym poziomem kreatyniny. Wygląda na to, że u pana Wincenta rozpoznamy jednak zespół nefrytyczny, a nie nerczycowy, a następnym etapem diagnostyki będzie biopsja nerki. Tymczasem zgłosił się do nas kolejny pacjent, tym razem dużo młodszy. Pytanie numer dwadzieścia sześć z lekarskiego egzaminu końcowego. dwudziestoośmioletni chory bez obciążającego wywiadu chorobowego zgłosił się do poradni lekarza rodzinnego z powodu nasilających się od tygodnia osłabienia i obrzęków kończyn dolnych w ciągu dnia oraz nykturii. W badaniu fizykalnym prawidłowe ciśnienie tętnicze oraz obrzęki wokół kostek. Występujące objawy z największym prawdopodobieństwem sugerują róże, zakrzepowe zapalenie głębokiego układu żylnego, zastoinową niewydolność serca, zespół nerczycowy w przebiegu amyloidozy, zespół nerczycowy w przebiegu kłębuszkowego zapalenia nerek. Obrzęki kończyn dolnych i prawidłowe ciśnienie pasują nam do zespołu nerczycowego. Pozostałe odpowiedzi są dużo mniej prawdopodobne. Pozostaje nam jeszcze tylko odpowiedź na dwa pytania. Jaka jest przyczyna zespołu nerczycowego u tego pacjenta i dlaczego musi wstawać w nocy do toalety? Zacznijmy od odpowiedzi na to drugie pytanie. Dolna połowa ciała jest niżej niż górna, dlatego puchnie bardziej. Grawitacja robi swoje. W momencie, kiedy pacjent idzie spać i przyjmuje pozycję horyzontalną, układ żylny i limfatyczny jest w stanie sprawniej zdrenować obrzęki, które powstają w ciągu dnia. Dodatkowe płyny pojawiają się w układzie krążenia i wzmaga to diurezę. Stąd nykturia. No dobra, bardzo to jest wszystko ciekawe, natomiast jaka jest odpowiedź na pytanie testowe? Amyloidoza jest rzadka, natomiast kłębuszkowe zapalenie nerek częste. W tym pytaniu obstawiam odpowiedź E, czyli zespół nerczycowy w przebiegu kłębuszkowego zapalenia nerek. I to wszystko na dzisiaj. Jeśli film Ci się podobał, to kliknij proszę łapkę w górę i do następnego razu.